Witam, witam na moim kanale na YouTubie. Z tygodnia na tydzień 79 odcinek, 3 czerwca 2019 roku. Poniedziałek. Jak zwykle w poniedziałek, chociaż jakby głównie te filmy oglądacie we wtorki. No, jest ku temu powód. Sam również tytuł mówi bardzo wiele. Uczelnia. Uczelnia to moje jakby podstawowe miejsce pracy, pomijając moją działalność gospodarczą związaną z portalami technologicznymi i konsultingiem technologicznym, w tym również pisaniem wielu artykułów, również na zamówienie. Uczelnia. Silnie związana z cytatem tego odcinka. Istnieją dwa sposoby ucieczki od prozy życia: muzyka i koty. Albert Schweitzer. Uczelnia, ucieczka. To są właśnie te rzeczy, które są bardzo silnie w tym mijającym już minionym miesiącu były silnie związane, ze względu na to, że miesiąc maj, jak co roku od 2 lat, jest miesiącem, w którym powoli zapominam, jak mam na imię, na nazwisko. Niby mam kumulację godzin przez cały miesiąc, mam wszystkie, w zasadzie większość zajęć w tym semestrze letnim i niestety one się tak układają, że spędzam na uczelni około 13 godzin przez większość tygodnia. Mam zajęcia w blokach 4-godzinnych od 8 na przykład do 12 i od 17 do 21, tak mniej więcej. Jest 5-godzinne okienko między nimi i tak naprawdę no super, można coś zrobić i faktycznie ileś rzeczy w ramach tego robiłem, ale w miarę upływu czasu ta wydajność, że tak powiem, spadała. Te zajęcia, które mam, to nie są zwykłe zajęcia, to nie jest wykład, w którym mogę spokojnie usiąść, czy nawet wykorzystać mikrofon, nagłośnienie i opowiadać, tak, wieść pewnego rodzaju opowieść z wiedzą dla studentów. Nie. To są ćwiczenia projektowe po angielsku. Mam w tym semestrze miałem 6 grup anglojęzycznych. Do tego jeszcze tam inne przedmioty, które są tutaj, to nie tylko to jakby było związane, także bardzo dużo tych zajęć. I to są głównie zajęcia projektowe, w którym z każdym uczestnikiem tych zajęć, z każdym studentem, z każdą studentką omawiam indywidualnie projekt, który wykonują w ramach tego, projekt procesu technologicznego. Głównie części klasy Tuleja, to mniejsza z tym w tym momencie i faktycznie cały czas trzeba jakby być na bieżąco, na fali, doenergetyzowanym, skupionym, tak żeby tutaj dobrze doopowiedzieć. Wszedł kot, a już dzisiaj bez komentarza.
No i potrzebna była jakaś ucieczka i faktycznie, jak widzicie, nawet zdjęcie wyróżniające jest z kotem. Tutaj akurat było tak, że razem z kotami, Maciejem i Maciejką, a raz z żoną oglądaliśmy jeden z seriali o Nasza Ziemia, czy Nasza Planeta, jakoś tak. Pierwszy odcinek i była taka część, gdzie jest o ptakach, o ich tańcach godowych na przykład, o tym. No i przyznam się, że obydwa koty, Maciej i Maciejka, z ogromnym zainteresowaniem oglądały telewizor. Znaczy ja kocham każde zwierzęta, że tak powiem. Akurat mam koty, tak to się złożyło. Wszystko, co ma futerko i cztery łapy, merda bądź ma ogon, jest stroszy bądź puchaci, jest fajne. I tyle jakby, jeżeli chodzi o koty. No i muzyka. Faktycznie te dwie rzeczy, muzyka i koty, odgrywają ogromną rolę w moim życiu. Muzyka, ponieważ jest w ogóle czynnikiem inspirującym do działania. Właściwa muzyka we właściwym momencie, budująca nastrój, powoduje, że mogę się skupić na pracy. Mam pomysł na napisanie wiersza bądź czegoś, co jest związane bardziej z prozą. Muzyka to powoduje. Muzyka wzbudza te emocje, uczucia, pewnego rodzaju takie skupienie. Nie nazwę tego transem, absolutnie nie, ale to coś, co powoduje, że mam wenę twórczą. I faktycznie zgadzam się tutaj z panem Albertem, że muzyka i koty to faktycznie to dwa sposoby ucieczki od prozy życia. I absolutnie tutaj tego nigdy nie będę negował wszystkim posiadaczom wszelkich sierściuchów, szczególnie oczywiście posiadacze kotom, to znaczy no, nikt nie jest posiadaczem kota. Kot łaskawie wybiera sobie i przyznam się, że tak kiedyś miałem. Kotapsi, który czasami, jak już robię zdjęcie, to faktycznie ma parcie na szkło, jest u nas uznawany za kociego emeryta, po prostu mnie wybrał. Wyszedł za rogu u wetek, chociaż ja załatwiam inną sprawę, podszedł do mnie, popatrzył się na mnie, wskoczył na kolana. Ten, kto wie, co to znaczy barankowanie u kota, to znaczy, to jest zupełnie pierwszy raz kot mnie na oczy zobaczył. Wskoczył, baranknął, przytulił się, no i jak tu takiego nie zaadoptować, prawda? No teraz jest panem na włościach, że tak powiem. Nie może zabraknąć w tym odcinku historii i ona będzie również związana tutaj jak najbardziej z uczelnią. Ale oczywiście na wstępie imieniny 3 czerwca obchodzą Andrzej, Bratumiła, Cecyliusz, Ferdynand, Franciszek, Izaak, Jan Joachim, Karol, Kewin, Klotylda, Laurencjusz, Laurentyn, Leszek, Maciej, Owidia, Owidiusz, Paula, Tamara i Wawrzyniec, Głębia Laurentańska, chyba jakoś tak. Przypominam, z jakiego to filmu? Oraz drugie pytanie, z jakiego to filmu? Tu Radio Wolny Oregon. No to ciekawe, czy z filmu? Nie, to nie z filmu, to z czegoś innego. Czekam tutaj na odpowiedzi, że tak powiem.
I Wawrzyniec chyba czytałem. Wybór absolutnie tutaj wyjątkowo, aż 6 dat, mniej więcej. 6 jakby różnych wydarzeń 3 czerwca w różnych latach. Wybór oczywiście absolutnie subiektywny. 1524. Mikołaj Kopernik napisał we Fromborku list przeciwko Wernerowi. Jest to jedna z prac astronomicznych, jak doczytałem. 1932. Dokonano oblotu samolotu RWD-6. 1961. Dokonano oblotu szybowca SZD-21 Kobuz. Rok 1979. Dokonano oblotu śmigłowca PZL Kania. Aż 3 obloty, nie jedyne, bo jeszcze Rosjanie dokonali oblotu 3 czerwca pewnego helikoptera, chyba Mi-4, nie pamiętam, czy tam PZL Kania z kolei jest głęboką modernizacją konstrukcji na bazie Mi-2. No nie udało się tutaj, marketing nie wyszedł, nie okazało się, że nie jest to helikopter, który stanowi hit. Miał amerykańskie silniki, zachodnią awionikę, także to była zupełnie nowa konstrukcja. Tak naprawdę bardzo głęboka modernizacja, może nie nowa, ale bardzo głęboka modernizacja, przeznaczona głównie dla krajów jakby bloku zachodniego, no ale jakby nigdy tam wyprodukowano raptem 19 tego typu helikopterów. Ostatni zmontowano w 2006 roku, został ostatecznie przekazany do Straży Granicznej. Czy tam dalej służą, na jakim jest to etapie, nie mam bladego pojęcia. Ale co jest ważne, skąd w ogóle taki wybór? Zupełnie szczęśliwy. Dzisiaj jadąc na rowerze do pracy, 17 km, 350 metrów w jedną stronę, zajął mi to tam do pracy godzinę 5, z powrotem godzinę minutę. Także całkiem niezły wynik. Porównywalny absolutnie z moim podróżowaniem środkami komunikacji publicznej, zatem jeżeli jest taka możliwość, drałuję rowerem, bo i umysł przy tym się regeneruje całkiem nieźle. No, fajnie się jeździ rowerkiem. Przejeżdżałem obok mojego dawnego zakładu, nieistniejących już fabryki wyrobów precyzyjnych WIS. Kiedy ja tam pracowałem, była to spółka akcyjna przejęta w 1999 roku przez dwa fundusze inwestycyjne. Dziś nawet nie ma najstarszego budynku administracyjnego, zniknął. Jest gigantyczne osiedle, firmy nie ma. Dziś większość kluczowych zakładów przemysłowych nie znajduje się w żadnym rękach kapitału rodzimego. Polska na początku lat 90., jeszcze na początku przemian, jeszcze w latach 90., co najmniej do połowy, była na swój sposób nawet dostarczycielem technologii. Potem zrównano to z ziemią z przemysłowego punktu widzenia. Dziś nawet producent jednego z helikopterów rodzimej konstrukcji, nie jest w stanie terminowo ich wyremontować. Nie jest w rękach polskich. Nie jest to zakład stricte sensu Polski, jest jedynie na terenie Polski, zatrudniający polskich pracowników. Nie tylko polskich. Zatem ja, siedzący w przemyśle, widzący, doświadczający, znający ludzi, którzy jeszcze żyją, którzy mają niesłychane jakby sukcesy w konstrukcji. I ja tutaj nie wspomniałem o samolotach, a to jest historia osiągnięć. Polski przemysł szybowcowy. Nasze szybowce zdobywały mistrzostwa świata. Liczyły się jako konstrukcje w sporcie. Dziś mamy raczej do czynienia z zapaścią tego typu. Gdzieś coś się odradza, tak jak na przykład silniki tutaj i rakiety, które osiągają już poziom kosmosu, ale to wszystko jest jakby na nowo. Zaprzepaszczono ogromne możliwości. Faktycznie dziś zrobiło mi się smutno, kiedy przejeżdżam obok tamtego miejsca. Nie ma już tego zakładu WIS. Lider w produkcji przyrządów pomiarowych. Lider w produkcji podówczas narzędzi specjalnych, frezów do obróbki uzębień, tak zwanych przeciągaczy. Kto wie, kto się orientuje, to mnie zrozumie. Ten zakład miał szansę istnieć. Absolutnie miał szansę istnieć. Tam była kwestia walki jakby marketingowej, budowy marki, ponieważ wcześniej produkował bardzo dużo, ale jakby podwykonawca dla krajów nawet zachodnich i suwmiarki nie było oznakowane jako WIS, aczkolwiek pochodziły z naszej fabryki. Szkoda, ogromna szkoda, że nie jeden zakład zniknął. Stąd jakby właśnie takie, a nie inne szczęśliwe na swój sposób pokazanie całkiem niezłej historii polskiej myśli konstrukcyjnej, akurat lotniczej, a przemysł energetyczny, stoczniowy. Rok 1959. Singapur uzyskał autonomię. Łączy się to pozornie z rokiem 1992. W Rio de Janeiro rozpoczęła się konferencja Środowisko i Rozwój, znana również jako Szczyt Ziemi. Dlaczego one są ze sobą powiązane? Bo tak naprawdę przed nami, jeżeli chcemy cokolwiek zmienić w klimacie, mamy do czynienia albo z opcją Singapuru, albo z opcją Thanosa z Avengersów. Ponieważ w moim przekonaniu, to jest moje przekonanie, ratunek dla klimatu związany jest silnie z gospodarką. A tu, żeby ratować klimat, musielibyśmy skończyć z gospodarką opartą na konsumpcjonizmie.
Trudno jest protestować za ochroną klimatu, jednocześnie nosząc spodnie, do których wykorzystano niezłą chemię, jak dżinsy, czy wykorzystywać masowo smartfony, laptopy z pierwiastkami ziem rzadkich, których wydobycie w Afryce jest dalekie od pojęcia ekologiczności. Nie jest ekologiczne. Singapur chce kontrolować, albo już kontroluje, nawet ile wody jest spuszczana w łazience w sedesie, bo jest to jedno z większych udziałów zużycia wody, świeżej wody w codziennym życiu. Bardzo silna kontrola, gdzie jest to możliwe, nawet wejście komisji, stwierdzenie, czy za dużo wody nie podlewamy, czy gdzieś za dużo wody nie stoi, bo to siedlisko komarów roznoszących chorobę. Bardzo silne społeczna zgoda na bardzo silne ograniczenie swobód obywatelskich na rzecz jakości życia, bardziej materialnej jakości życia. Dwie opcje. Skrajne oczywiście, tutaj odwołuję się do Avengersów jako filmu stricte science fiction familijnego, ale Thanos pozbył się połowy ludzkości, połowę z wszystkich żywych stworzeń. Czy to jest metoda? W moim przekonaniu nie, ale liczba ludności na Ziemi również ma znaczenie w ochronie klimatu. Jest silnie związana również z gospodarką, związaną z konsumpcjonizmem. Ale to jest moje. Możemy o tym podyskutować, o czym zachęcam. Jeżeli to z tygodnia na tydzień Wam się spodobało, to oczywiście proszę łapkę w górę. Pamiętajcie o możliwości subskrypcji mojego kanału i zapraszam do dyskutowania, do wyrażania opinii pod tym filmem, gdyż to jest jakby najfajniejsze i najciekawsze. Ja absolutnie nie uzurpuję sobie posiadania racji. No, wiecie, jak ktoś jest w małżeństwie, to wiadomo, kto ma rację. Tak, z starym dowcipem, nie kłóć się z kobietą, bo albo chcesz być szczęśliwy, albo chcesz mieć rację. No, lepiej wybrać opcję być szczęśliwym. Humor. No może nie najlepszy, ale humor. Zapraszam na ten film, jak na inne moje produkcje. No w końcu coś się ruszy, jak już ten maj zamknąłem. Mam dużo więcej takiego czasu, z którym mogę coś zrobić. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Heja!